Siemaneczko, przedstawiam dzisiaj Wam Fiata Seicento 2000 rok, pojemność 0,9 w cenie 1990 zł. Z auta schodzi klar na masce, na dachu, na tylnym zderzaku. Środek czysty. Autko znajduje się na autokomisie w Świebodzicach, województwo dolnośląskie, 15 km od Wałbrzycha. Tutaj mamy Peugeotika w dieselku 1.6 HDI 11 800. Jest to kabriolet, wizualnie ładny. Środek zadbany. Volkswagen Golf 4 w kombi 1.9 TDI, 2002 rocznik, cena 3990 zł. Jakieś mankamenty z racji wieku. Lekko skorodowany błotnik, obtarte lusterko. Nissan Primera w dieselku 2.2, cena 4990 zł. Wizualnie prezentuje się najgorzej, jakaś tam obcierka jest. Na alufelgach. Oczywiście wszystkie ceny są do negocjacji. Mercedes A-klasa A140 1.4 benzyna w cenie 3990 zł. Rok produkcji 1999. Wizualnie bardzo ładne autko.
Felga stalowa z kołpaczkiem. Jakaś ryzewka. Środek ładnie zadbany. Volkswagen New Beetle. Benzyna. Dwulitrowa benzynka w cenie 4990 zł. 9,9 rok. Wizualnie tak jak widać. Jakaś obcierka, wiadomo, to są auto użytkowe, nie są nowe. Wszystkie ceny, tak jak mówię, wcześniej, są do negocjacji. Skoda Octavia 1.9 TDI, 2001 rocznik w cenie 3490 zł. Środek do prania. Peugeotik 406 w kombi. Dwulitrowy dieselek w cenie 2690 zł. Felga stalowa, nie, przepraszam, felga aluminiowa z oponą zimową. Jak w środku? W środku jak na ten rok. Autko raczej zadbane. Citroen Xsara Picasso 1.8 LPG 3990 zł. 2002 rocznik. Felga stalowa z oponą zimową. Środek zadbany. Z panoramą. Skoda Octavia 2001 rok z LPG. Cena 3490 zł. Środek zadbany, aczkolwiek fotel kierowcy jest do przebrania.
Renault Clio 2001 rocznik z LPG, cena 2490 zł. Na feldze stalowej. Trzy drzwi. Środek zadbany. Z tyłu jeszcze leżą sprężynki. Dwie naprzód. BMW E46 2001 rocznik w cenie 4999 zł i to jest 1.9 benzynka wraz z LPG. Felga aluminiowa, oryginalna BMW, 16. Środek do wyczyszczenia. Corsa C na feldze stalowej, 1.2 benzynka, 2005 rok. W cenie 2000 zł. W aucie jest uszkodzony silnik, pękł wałek rozrządu. Corsa C, kolejna, 2001 rocznik w cenie 1690 zł. Felga stalowa z oponą zimową, schodzący klar z maski, słupka z dachu, środek powiedzmy, że zadbany. On jest z przebiegiem 132 tysiące. Seat Ibiza, 96 rocznik, 1.9 diesel, to jest SDI w cenie 1490 zł. Schodzący klar, wymalowana lewa strona, przepraszam, prawa, schodzący klar, felga stalowa, schodzący klar z dachu. Peugeotik 206, 1.1 benzyna, pamiętam który rocznik, w cenie 2690 zł. Felga stalowa z kołpakami, jakieś naklejeczki. Ogólnie wizualnie auto ładne. No, tu jakaś rdzewka. Akustyka musi być.
BMW E39 523i, 2,5 litra benzyna, rocznik 1999 w cenie 3490 zł. Na alufeldze oryginalnej BMW. Tak to się prezentuje. I BMK jest z instalacją LPG. W skórkach. Tak to wygląda. Ford Mondeo 2007 rocznik, 2-litrowy diesel. Cena 12 900. Na alusie fordowskim z oponą zimową. Tak wygląda w środku. Autko zadbane. Opel Corsa 1.0 benzyna, cena 6490 zł. 2007 rocznik. Na alufeldze oryginalnej oplowskiej z oponą zimową. Autko zadbane. Środek do wyczyszczenia. Dobry. Citroen C5 2005 rocznik, 2.0 HDI, cena 7490 zł. Felga stalowa z kołpakiem, opona zimowa. Środek zadbany. Opel Astra 2005 rocznik, 1.9 diesel, cena 5990 zł. Na oryginalnej alufeldze oplowskiej. To jest 15 z oponą zimową. To jest Opel Astra H. Tak to się prezentuje. Z prawej strony jest uderzona. Środek zadbany.
Toyota Previa, 2-litrowy diesel D4D, 116 koni, 7-osobowy z 2002 roku, cena 5990 zł. Ona zamknięta. No nic w środku nie zobaczymy, bo okno jest zamknięte. Następni zadowoleni klienci kupili właśnie Peugeotika. Także zapraszamy wszystkich na ulicę Sportową 11 do Świebodzic. Droga krajowa numer 35, 15 km od Wałbrzycha.